W 1527 roku w Chocimiu zostaje otruty hospodar mołdawski Stefan IV Młody. Zamieszkujący ziemie polskie mołdawscy bojarzy, którzy przez dziesięciolecia emigrowali do korony po licznych wojnach domowych w Mołdawii, na tron książęcy forsują kandydaturę Piotra Raresza, zwanego również Petryłą. Raresz, który również przebywał w Polsce, był nieślubnym synem jednego z najwybitniejszych władców Mołdawii, Stefana III Wielkiego. Jego kandydatura została zaaprobowana przez króla Zygmunta I. Również sułtan turecki zgodził się, by Petryła został hospodarem Mołdawii, wymagał jednak od niego haraczu 10 tysięcy dukatów rocznie. Raresz, który w założeniu miał prezentować propolskie stanowisko, szybko okazał się wrogiem korony. Snuł plany powiększenia granic swego państwa, przez co wysuwał roszczenia do prowincji siedmiogrodzkich, jak i do polskiego Pokucia. Pokucie w latach 1340-1349 wraz z całą Rusią Halicką zostało włączone do korony przez Kazimierza Wielkiego. Przez lata hospodarowie bezpodstawnie wysuwali pretensje do tego terenu. Ziemia ta była wielokrotnie najeżdżana przez Mołdawian, a nawet przez okres 3 lat była okupowana przez jej wojska. Ale ostatecznie w 1505 roku Pokucie wróciło do Polski. Stale jednak było teatrem działań zbrojnych. Tymczasem w dyplomacji polskiej zaczęła przeważać orientacja prohabsburska i zaplanowano małżeństwo młodego Zygmunta Augusta z arcyksiężniczką Elżbietą. Nie przeszło to bez echa i przeciw zbliżeniu Jagiellonów z Habsburgami protestował sam sułtan. Raresz postanowił wykorzystać sytuację i będąc lennikiem tureckim poprosił swego zwierzchnika o pozwolenie na atak na Pokucie. Sułtan wyraził zgodę, a hospodar rozpoczął przygotowania. Na pograniczu trwały już pomniejsze potyczki, a Petryła rozpoczął też szeroko zakrojoną akcję dyplomatyczną, chcąc uzyskać wsparcie Turcji, Moskwy i Krymu. Stawiał siebie również jako obrońcę uciskanej wiary prawosławnej i liczył na bunt ludności tego wyznania na terenie korony. Wysłał również list do króla, by ten odstąpił mu Pokucie. Mimo wszystkich tych wydarzeń zebrany Sejm nie wierzył w wybuch wojny, poświęcając tej sprawie niewiele czasu w porządku obrad. Nieliczna była obrona potoczna, a wywiad wojskowy nie wiedział nic o ruchach Mołdawian. Ci skoncentrowali swą armię w Botuszanach, a dochodziła ona do 6000 wraz z kilkoma działami. Raresz dopiero 3 grudnia zbliżył się do granicy, gdyż czekał, aż wody w rzekach opadną, a ostatecznie mrozy przyczynią się do stwardnienia gruntów i zamarznięcia rzek, co znacznie przyczyni się do mobilności jego lekkiej jazdy.
Armia Raresza, nie napotykając żadnego oporu, zajmuje Śniatyń, Kołomyję i Gwoździec. Wkrótce opanowuje całe Pokucie, grabiąc i paląc zdobyte miasta. Wielu katolików zostaje wymordowanych. Oszczędzono za to ludność prawosławną, gdyż ta często przechodziła na stronę Mołdawian. Następnie hospodar ruszył na Lwów, jednakże wkrótce zawrócił, gdyż spiskowcy, którzy mieli mu pomóc w podstępnym opanowaniu miasta, zostali wykryci. W tym czasie król posyła w rejon walk jedynie 500-osobowy oddział nadworny, który miał połączyć się z siłami dowodzonymi przez hetmana polnego Jana Kolę. Raresz udał się w stronę Kamieńca. Na Podolu stacjonował oddział obrony potocznej złożony z 800 zaciężnych, ale jego dowódca Lanckoroński, nie doczekawszy się wsparcia, zamknął się w twierdzy. Tutaj także hospodar liczył na łatwe opanowanie miasta, ale ponownie spiskowcy zostali wykryci i straceni. Tak więc Mołdawianie rozpoczęli odwrót. Gdy do Kamieńca dotarł Jan Kola, postanowiono zaatakować wojska Petryły podczas przeprawy. Była to błędna decyzja, gdyż podczas tego ataku poniesiono klęskę, a 1000-osobowy oddział jazdy odniósł duże straty. Mimo sukcesów mołdawskich Sejm wciąż nie podjął żadnych uchwał, a dyskusja toczyła się o to, kto powinien opłacić podatki. Po długich sporach i twardym sprzeciwie kleru co do ponoszenia jakichkolwiek kosztów, ustalono podatek 20 groszy od łanu. Połowę miał opłacić właściciel ziemi, a połowę chłop. Wysłano również poselstwo do Turcji, by dowiedzieć się, jaka będzie reakcja sułtana na polski atak na Pokucie. Władca Wysokiej Porty w owym czasie toczył walkę z Habsburgami, więc by zyskać neutralność korony, odparł, że nie rozkazywał niczego Rareszowi, a nawet nakazał mu zwrot zagarniętych ziem. Tak więc Zygmunt I, wiedząc, że nie dojdzie do interwencji tureckiej, mógł rozpocząć przygotowania wojenne. Dopiero pod koniec czerwca 1531 roku rozesłano listy przypowiednie i ostatecznie udało się zebrać armię liczącą około 6000 ludzi i 12 dział. Było to doświadczone wojsko, wyposażone częściowo w rusznice, a dowodził mu hetman wielki koronny Jan Tarnowski. Król Zygmunt I jako cel wyprawy ustanowił odbicie Pokucia, zakazując hetmanowi wkroczenia do Mołdawii. Załogi nieprzyjaciela na zajmowanym terenie liczyły około 1200 ludzi, jednakże Petryła miał doskonały wywiad i wiedząc o mobilizacji polskiej sam zebrał 20-tysięczną armię. Hetman, świadom, że Mołdawianie obsadzili najważniejsze przeprawy na Dniestrze, dokonał śmiałego manewru. W Rohatynie zostawił większość armii, a z niej wydzielił ponad 1200-osobowy oddział jazdy pod wodzą Zbigniewa Słupeckiego. Składał się on z ciężko zbrojnych kopijników, łuczników i husarii, która coraz częściej pojawiała się w wojsku koronnym i z czasem wyprze całkowicie jazdę kopijniczą.
Armia ta przeprawiła się przez wąski bród we wsi Ścianka. Po sforsowaniu rzeki armia podzieliła się na dwa oddziały, 800 i 500 osobowy. W ciągu kilku dni opanowano Pokucie, atakując zaskoczonych Mołdawian. Zatrzymano się na linii Prutu oraz spustoszono pogranicze. Następnie hetman zawrócił z wojskiem do Lwowa, jednakże wkrótce uzyskano informację od jeńców, że zbliża się 6000-tysięczny oddział jazdy w celu zajęcia Gwoźdźca, którego broniło około 200 ludzi. Dzięki bohaterskiej postawie, lepszemu dowództwu, wyszkoleniu i uzbrojeniu między innymi w rusznice, oddział polski przez kilka dni odpierał 30-krotnie liczniejszego nieprzyjaciela. Tarnowski ruszył na odsiecz z około 5-tysięczną armią. Po przeprawieniu się przez rzekę wyznaczył kierunek ataku, ale sam pozostał w Winogradzie, a dowództwo przekazał Mikołajowi Sieniawskiemu. By móc w pełni wyjść z lasu i rozwinąć swe szyki, przez pewien czas 700 polskich kawalerzystów powstrzymywało napór 6000 Mołdawian. Gdy siły koronne były już w pełni przyszykowane do ataku, świeże oddziały dołączyły do bitwy, wywołując popłoch po stronie nieprzyjaciela. Wkrótce i obrońcy z zamku natarli na tyły Mołdawian, przez co ci w panice rzucili się do ucieczki. Pościg ruszył za nimi, a bitwa była już skończona. Padło aż 2000 żołnierzy hospodara, około 1000 dostało się do niewoli, ale hetman Tarnowski nakazał wszystkich zgładzić. Po odpoczynku i umocnieniu Gwoźdźca ponownie uznano, że epizod wojenny o Pokucie dobiegł końca, przez co ruszono w kierunku Lwowa. 21 sierpnia zatrzymano się pod Obertynem. Wieczorem Jan Tarnowski otrzymał wiadomość, że w jego kierunku zmierzają przeważające siły nieprzyjaciela. Wściekły na wieść o porażce Petryła wysłał przodem 10 tysięcy jeźdźców, a sam z 7 tysiącami kawalerzystów i 50 działami ruszył za nimi. Hetman wiedział, że musi szybko zmienić aktualną pozycję, gdyż była niedogodna do obrony. Sprawnie przeniesiono się na wzgórze znajdujące się 2 kilometry dalej, gdzie założono tabor wzorem husyckim. Spięto łańcuchami wszystkie wozy i obsadzono je piechotą. Pozostali piechurzy stanowili odwód. Kawaleria również zajęła miejsce w obozie. W miejscu, gdzie spodziewano się największego natarcia wroga, ustawiono całą artylerię. Tabor został również obwarowany. Dopiero po wysłaniu podjazdów hetman dowiedział się, że Raresz nadciąga z 17 tysiącami ludzi. Miał więc trzykrotną przewagę. Tarnowski na zebranej radzie oświadczył, że tutaj pobije nieprzyjaciela lub mężnie zginie. 22 sierpnia 1531 roku o godzinie 9 zauważono hufce lekkiej jazdy mołdawskiej. Polska artyleria rozpoczęła ostrzał.
Biorąc pod uwagę liczbę dział i ich konstrukcję, polscy artylerzyści mogli oddać około 70 strzałów na godzinę. Mołdawianie posiadali znacznie więcej armat, w tym szybkostrzelne organki, przez co mogli oddać 500 pocisków w tym samym czasie. Przez 2 godziny trwał ostrzał artyleryjski, a po południu Raresz doszedł do wniosku, że siły koronne nie chcą walczyć i nocą spróbują się wycofać. Rozpoczął więc okrążanie obozu. Tarnowski, by sprowokować go do ataku, wyprowadził w pole 850-osobowy oddział piechoty, który w połowie składał się ze strzelców. Przed nimi stanęli pawężnicy osłaniający swych towarzyszy od strzał z mołdawskich łuków. 2000 lekkiej jazdy ruszyło w ich kierunku. Salwa z rusznic załamała atak, a piechota sprawnie zawróciła do taboru. Gdy Tarnowski objeżdżał swe roty, niewiele brakowało, by poniósł śmierć, gdyż stojący obok niego piechur został trafiony kulą armatnią. Hetman miał już koncepcję ataku, a mianowicie rozbijanie swymi lepiej uzbrojonymi oddziałami poszczególnych skrzydeł przeciwnika. Na swej prawej stronie rozpoczął wyprowadzanie hufca pomocniczego liczącego 730 ludzi. Brama była zbyt wąska, więc jeźdźcy zostali podzieleni na 3 rzuty i tak atakowali liczniejsze siły nieprzyjaciela. W każdej grupie czoło oddziału stanowili ciężko zbrojni kopijnicy, za nimi husaria wspierana łucznikami. Pierwsza szarża wbiła się klinem w chorągiew mołdawską, ale utknęła na kolejnej linii wojsk nieprzyjaciela. Musiano się więc wycofać, a wtedy drugi oddział szarżował już na wroga, a po nim trzeci. Kilkukrotnie powtórzył się ten sam scenariusz. Utwierdziło to Raresza w przekonaniu, że Polacy chcą utrzymać drogę na Chocimierz w celu późniejszego wycofania. Przesunął więc 5000 jazdy na swe lewe skrzydło. O to chodziło hetmanowi i wsparł walczących kolejnymi oddziałami. Hufiec liczył teraz około 1600 kawalerzystów. Jednocześnie prawe skrzydło mołdawskie zostało znacznie osłabione. Tarnowski pchnął więc około tysięczny oddział na wciąż pięciokrotnie liczniejszego przeciwnika. Jazda, nabierając rozpędu ze wzniesienia, wpadła z impetem w nieprzyjaciela. W tym samym czasie hetman nakazał ostrzelać z armat i rusznic centrum przeciwnika, by ten nie ruszył z pomocą swym pobratymcom. Tarnowski kolejno posłał własną piechotę w celu zajęcia dział zdobytych po szarży kawaleryjskiej. Rozpoczęła się krwawa walka, ale Mołdawianie szybko porzucili swe stanowiska. Jazda ruszyła w pościg, piechota z zajętych armat rozpoczęła ostrzał, a pozostali kawalerzyści natarli na centrum. Petryła atakowany w kilku miejscach naraz, chociaż posiadający jeszcze dwukrotną przewagę, jakby sparaliżowany nie był w stanie podjąć żadnej decyzji.
Tarnowski postanowił więc wprowadzić do walki ostatni hufiec, składający się z 1800 jeźdźców. Ruszono do ataku i setki kopii wbiły się w wojsko nieprzyjaciela, rozbijając kompletnie lewe skrzydło mołdawskie. To natarcie i pojawienie się skromnego pocztu Hieronima Szafrańca sprawiło, że centrum wojsk Petryły rzuciło się do ucieczki. Ich odwrót również okupiony był ogromnymi stratami, gdyż strzelcy ruszyli w ślad za nimi. Sam hetman na czele piechoty ścigał wroga, a jak podają kroniki, na pobliskich bagnach rzeź była tak wielka, że trupy Mołdawian wymościły Polakom drogę do dalszego pościgu. Około godziny 14 walki już ustały. Straty wśród sił hospodara wynosiły 7746 zabitych, czyli blisko 46% stanu osobowego. Około 1000 Mołdawian dostało się do niewoli oraz zdobyto wszystkie armaty. Stanisław Górski podaje, że poległo 256 Polaków, jednakże szacuje się, że straty te były dwukrotnie większe. Zwycięstwo pod Obertynem nie zostało wykorzystane, gdyż król, nie chcąc drażnić sułtana, zakazał przekraczania granicy mołdawskiej. Przez kolejne lata ponownie toczono potyczki na pograniczu i dopiero interwencja turecka w 1540 roku sprawiła, że hospodarowie mołdawscy zrzekli się pretensji do Pokucia.